Siema widzowie, z tej strony Oskarix, a dzisiaj otworzymy sobie dwa szczęśliwe spiny. Jeden za reklamę, oczywiście pominmy, widzimy się jak po reklamie. Dobra, my już jesteśmy i już przekazano nagrodę, więc zainstalujcie Shopee. Masz darmowe dostawy, tylko na Shopee, pi, pi, pi. No dawajcie. I się kręci koło fortuny. Legendarny skin. Okej. I teraz otwieramy tą paczkę. O kurde. Jezus. Jo! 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 Co jest? Co jest? Co? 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 Jo! Co jest? Uff. Oj! Oj! Nie!
Młodek, młodek! Młodek, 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 młodek!
Elo! Jo, jo! O jo! Jo! Gramy, widzowie! Widzowie! Jesteśmy najlepsi! Widzowie! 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 Mamy legendarnego skina! Jak? To jest niemożliwe!
Ale wiesz.
To jest niemożliwe! To jest niemożliwe! To jest niemożliwe!
Raz kręciliśmy i legendarna.
Legenda! Większe, ale
Większego szczęścia nie ma.
Ale lagi.
No laki.
Paszu.
Pasu. Wystartowali wszystkie. Wszyscy.
Dobra, widzę.
Takie laki. O!
Dawaj!
Czekaj. Ale lagi.
I sobie! Rusać się! Rusaj się, Oskar! Rusaj się! Rusaj się.
Dobra, widzowie, pa. My to nie wygramy już.
No. Ale trafiliśmy legendę.